Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam model Tatra 148 S3. Jest to szósty numer kolekcji Kultowe ciężarówki PRL-u wydawnictwa deagostini. Seria ta jest wydawana w Polsce, Czechach i na Węgrzech. Tatra prezentuje się tak. Tak wygląda z lewej strony, z prawej, tył oraz przód. Z przodu czechosłowackie tablice rejestracyjne, bardzo ładnie zrobiony grill z głębią. W lampach niestety widoczne są bolce, wycieraczki są dość grube, co jest normalne w seriach gazetowych. Wnętrze czarne. Tutaj kierunkowskazy jako osobne elementy. Szare koła. Ruchomy kiper. Otwiera się tutaj o tak i podnosi. Mechanizm podnosi się dość ciężko. Od spodu ciężarówka prezentuje się tak. Plastikowe podwozie. Zaznaczona na srebrno rura wydechowa. Tak, to jest plastik. Z tyłu lampy kolorowe, przezroczyste, niebieski zaczep. Z tej strony widzimy bak paliwa. W lusterkach mamy odbłyśniki. Spróbuję tutaj jeszcze raz podnieść ten kiper. O, idzie bardzo ciężko. Jak słyszycie, mocno skrzypi. A jeśli podoba Wam się ta ciężarówka, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków z tej serii.